Nadszybie. Na powierzchnię kopalni wyjeżdżają ci, którzy ukończyli pracę. Pierwsza zmiana. Trzeba teraz poprzez elektroniczny czytnik zgłosić komputerowi swój wyjazd na powierzchnię, umyć się, przebrać i wrócić do domu. Do Lubina, Legnicy, Głogowa, Polkowic, Ścinawy, Sieroszowic. W Zagłębiu ludzie przyzwyczajeni są do codziennych wędrówek. dziewięćdziesiąt procent zatrudnionych w kombinacie korzysta z pracowniczej komunikacji autobusowej i usług P K P. Kończą również zmianę kobiece zakłady pracy. Zlokalizowano je w Legnicko-Głogowskim Okręgu Miedziowym, by mogły w nich znaleźć zatrudnienie żony, siostry czy matki mężczyzn pracujących w kopalniach i hutach. W tym zakątku kraju sprawy rozwoju miast, ludzi i w ogóle wszystko dokoła splata się ściśle z miedzią. Kiedy wybuchła ta wielka miedź, Lubin był skromną mieściną, która, jak stwierdza ówczesny kronikarz, wygrała swą szansę życiową. Z początku nawet łącznie z tą szansą nie było różowo. Nie było gdzie mieszkać. Zamiast mleka była wódka, wspomina po latach jedna z kobiet przybyłych do Lubina. Została jednak i nie żałuje tego. Tam rozrastały się pod ziemią kopalnie, tu budowano domy. Tak było dwadzieścia lat temu. Jak widać, wiele się odtąd zmieniło. Że od lat buduje się, to wiedzą wszyscy. Jednak dopiero z helikoptera widać, jak bardzo nowym miastem jest Lubin. W niektórych osiedlach nie zdążyła się nawet zazielenić przestrzeń między domami. Nowi są też mieszkańcy miasta, a każdy niesie z sobą własną historię i swój regionalny koloryt. Przyjeżdżają pełni nadziei, zaczynają zazwyczaj od zera. Większość z nich szybko jednak się tu zagospodarowuje. Ich dzieci chodzą już do tych samych szkół i bawią się razem na podwórkach, a nie ma chyba w całym okręgu rodziny, w której przynajmniej jedna osoba nie byłaby przez pracę związana z miedzią. Miasta Zagłębia mają swe zagospodarowane centra handlowe, ulice i skwery zapełnia ruchliwy tłum. Wiadomo przecież, że kiedy tylko wyjdzie się z domu, by przejść się, zawsze spotkać można kogoś interesującego. A nigdy jeszcze nie brakowało tematu do rozmowy.
Życie płynie spokojnym, ustalonym rytmem. Jednym niepostrzeżenie przybywa lat, innym dzieci. Żyje pomieszane z sobą jak w rodzinie wiele pokoleń. Miedzią stoją Polkowice. Miedź ożywia historyczną Złotoryję, widać ją w Bolesławcu i Iwinach. Swój renesans przeżywa również stara piastowska Legnica, centrum życia politycznego Zagłębia, siedziba władz wojewódzkich. Miedź popiera i wspiera kulturę, bo wiadomo, że po pracy człowiek ma prawo do kulturalnych rozrywek. Miedź ma wreszcie w Legnicy swoje muzeum, a w nim eksponaty świadczące, iż już nasi praojcowie wydobywali ją tu z ziemi. Miedź odbudowała obrosły legendami zamek w Głogowie i otworzyła w nim muzeum hutnicze i sale klubowe, w których hutnicy dnia dzisiejszego mogą spotykać się ze sobą, prowadzić rozmowy, pić kawę. Czas wolny, czas odpoczynku to wcale nie błaha sprawa. I dobrze jest, jeśli każdemu stwarza się możliwości zagospodarowania go według jego własnego gustu i woli. Innego rodzaju wizytówką Zagłębia na zewnątrz są hotele. Przyjeżdża do nich coraz więcej gości mających w tym rejonie kraju sprawy do załatwienia, służbowo, prywatnie. Ale hotele to również sale restauracyjne, kawiarnie, dancingi. W Legnicko-Głogowskim Okręgu Miedziowym prefabrykaty budowlane produkowane są w trzech fabrykach domów. Buduje się wiele, a jednak mimo to, pomimo armii budowlanych, uzbrojonych terenów i kredytów dla budownictwa jednorodzinnego, wciąż blisko pięć tysięcy zatrudnionych w kombinacie mieszkańców pracowniczych hoteli oczekuje na własne mieszkanie. Te zdjęcia pochodzą z budowy w Głogowie. A to już osiedle Górka w Legnicy.
Domy to jedynie fragment budowlanego frontu. Należą do niego także drogi, bezkolizyjne skrzyżowania i rozjazdy przy nich. Infrastrukturę Zagłębia budują wspólnymi siłami i środkami władze wojewódzkie i kombinat. W Lubinie dobiegają końca prace nad wiaduktem przerzuconym ponad dwupasmową szosą szybkiego ruchu do Głogowa, pod którą, zjawisko dość nietypowe dla naszych rodzimych zwyczajów, przeprowadzono liczne przejścia dla pieszych jeszcze w czasie jej budowy. Od początku swego istnienia kombinat potrzebował wysoko kwalifikowanych kadr i problem ludzi jest aktualny nadal. Do Zagłębia przyjeżdżali i przyjeżdżają młodzi, by zdobyć tu dobry zawód. Wśród uczniów, techników i szkół zawodowych jest dziś wielu synów pierwszych budowniczych kombinatu i miasta. Podnosi się poziom wymaganych kwalifikacji w górniczo-hutniczych zawodach, doskonalone są techniki nauczania dysponujące nowoczesnymi środkami audiowizualnymi jak telewizja, film, magnetowidy, laboratoria do nauki obcych języków. Szczególnie wiele uwagi poświęca się bezpieczeństwu i higienie pracy, zapobieganiu zagrożeniom, ratownictwu w trudnych warunkach pod ziemią. Do opieki nad zdrowiem pracowników kombinat przywiązuje wielką wagę. Jest więc sprowadzany ze świata za dewizy unikalny sprzęt medyczny, działa górniczo-hutniczy specjalistyczny zespół opieki zdrowotnej zatrudniający już przeszło pięćset osób, a wśród nich ponad stu lekarzy. Znakomicie została wyposażona sala intensywnej terapii. Chorzy pozostają tu pod stałym nadzorem.
Z licznych gabinetów niedawno otwartej międzyzakładowej przychodni zdrowia w Polkowicach korzystają obok zatrudnionych w kombinacie także miejscowi. W Zagłębiu ceni się tradycję. Nawiązując do starych obrzędów i obyczajów, uczą one szacunku dla zawodu. Skok przez skórę stanowi symboliczny egzamin sprawności, po którym następuje pasowanie na górnika. Wręczenie szpad górniczych. Otrzymują je najlepsi. Przypasują zasłużone stare strzechy. Karczma piwna.
Niech żyje, niech się z nami napije, napije, hej. A Wołczyński Silencjum! Wysokiemu prezydium wiadomo jest, że Gwarek Wołczyński dziadkiem został. Ale wcale, silencjum, wcale to nie oznacza,
Wesołe spotkania braci górniczej odbywają się w ściśle męskim gronie. Raz w roku właśnie tego wieczoru zwykły gwarek może postawić na beczce z piwem swego przełożonego i kazać mu wypić kufel piwa w dowód uznania lub przygany. Ten demokratyczny obyczaj zawdzięczamy Śniadeckiemu.
Nagrodę pozwolił mu przyświecić.
Jak górnicy święcą swą barbórkę w grudniu, tak hutnicy obchodzą własne święto w maju. Są przemówienia, zawieszane na piersi ordery, mocne uściski dłoni i dla każdego kwiatek. W ludowe święta wychodzą na ulicę orkiestry w mundurach. Odbywają się popisy młodzieży i gościnne występy znanych zespołów. Wydarzeniem ściągającym wielotysięczne tłumy jest każdorazowo wielki festyn lipcowy odbywający się tradycyjnie na terenach rekreacyjnych Parku Sportu i Wypoczynku w Lubinie. Podczas festynu spotykają się ze sobą nawykli do codziennego przemieszczania się mieszkańcy całego okręgu miedziowego od Legnicy do Głogowa.
I a sobie ma. Tak, dzień dobry życzymy Państwu. Czechosłowacka Agentura Artystyczna Prago Koncert i wrocławski Impart przedstawia Państwu w dzisiejszym koncertu czechosłowacki country zespół numer jeden, Country Beat Jerzego Brabca. Dziękuję bardzo. I kogo Państwo usłyszą? Gitarzystę
Chodzą i oglądają. I na tym polega właśnie urok festynu. Organizatorzy przedkładają możliwie bogatą ofertę atrakcji, a do uczestników wielkiego spotkania należy już wybór.
Ten pociąg jest specjalny, idzie ten z Legnicy, później Lubin, Głogów. Obsługuje prawie wszystkie te miejscowości wczasowe.
Jedzie, Pasiu.
Zaraz przyjedzie, kochanie, poczekamy jeszcze.
My do Mielna pierwszy raz.
No nas jedzie pięcioro.
Jedzie, idziesz, pociąg? Jedzie.
Stołować się będziemy w domu wczasowym. Mieszkać w kempingu.
Tylko że nie wiem, no jak to będzie to połączenie dać, bo tam podobność do tych Międzyzdroi, tam trzeba z tym długo czekać.
To jadę do Kołobrzegu, żona moja pojedzie.
Kołobrzeg, Ustronie Morskie, Świnoujście. Słońce, powietrze, morze. I miejsca na plaży tyle, że starczy swobodnie dla każdego, byle w miarę szczupłego. Ale na Lazurowym Wybrzeżu czy w Złotych Piaskach również panuje plażowe zagęszczenie. W nowoczesnych domach wczasowych mieszka się wygodnie i przyjemnie, ale są także amatorzy wakacji w plenerze. I ci są nie mniej usatysfakcjonowani, korzystając z pól kempingowych. Ośrodki w górach tę mają przewagę nad domami nad morzem, że są bliżej domu. Szklarska Poręba, Świeradów Zdrój leżą omal w sąsiedztwie Zagłębia Miedziowego, dwie godziny autokarem lub własnym samochodem. A w zimie, korzystając z pobytu w górskich miejscowościach, można uprawiać sporty na śniegu i brać udział w międzyzakładowych narciarskich imprezach organizowanych przez kombinat. Do wczasów ma prawo każdy. Do wyjazdu raz w roku, samotnie albo z rodziną, nad morze, nad jeziora czy w góry, do jednego z piętnastu miedziowych ośrodków wczasowych.
Pewna ilość miejsc podlega wymianie i tak urlopowicze z zewnątrz mogą wypoczywać wraz z górnikami i hutnikami, a ci z kolei spędzają urlop w ośrodkach innych zakładów na terenie całego kraju. Dzieciom pracowników przyznano w kombinacie szczególne prawa. Nie liczy się więc ich wyjazd na wczasy z rodzicami. Mogą także wyjeżdżać na kolonie letnie czy zimowiska. W rówieśniczych grupach uczą się samodzielności, inicjatywy i doskonale odpoczywają. W niektórych ośrodkach pobyt na koloniach łączy się z zabiegami leczniczymi w miejscowych sanatoriach czy ośrodkach zdrowia, jak w odwiedzanych właśnie przez nas koloniach zdrowotnych w Kowarach. Sport to zdrowie. Nie tylko zdrowie, ale i radość życia na co dzień, odpoczynek, wspaniała regeneracja sił po pracy i przed pracą zarazem. Lotnisko w Lubinie nie tylko zbliża kombinat do ośrodków dyspozycyjnych i naukowych w kraju, ale jest również bazą sportów lotniczych.